Drony, NATO i spektakl informacyjny.
Привет, друзья! Это программа «Империя лжи», в которой мы говорим о манипуляции и дезинформации российских СМИ.
Noc z rosyjskimi dronami nad Polską stała się swoistym politycznym trzęsieniem ziemi.
Сегодня поговорим о дронах НАТО и информационном спектакле, который разыграла российская пропаганда.
Kilkadziesiąt dronów, z których część okazała się wabikami bez głowicy, zdołało nie tylko wystrzelić myśliwce NATO i zamknąć przestrzeń powietrzną nad Warszawą, ale także sparaliżować przestrzeń informacyjną Europy na jeden dzień.
Ночь с российскими беспилотниками над Польшей стала своего рода политическим землетрясением. Несколько дюжин дронов, часть из которых оказалась обманками без боевой части, смогли не только поднять в воздух истребители НАТО и закрепить их над Варшавой, но и на сутки парализовать информационное пространство Европы.
Warto podkreślić, nie chodziło o zniszczenia ani ofiary. Chodziło o nerwy, o zdolność NATO do wspólnego działania i o to, jak Rosja gra na tym strachu.
Важно подчеркнуть, речь шла не о разрушениях и не о жертвах.
Panika jako broń polskie media pisały o bezprecedensowym naruszeniu przestrzeni powietrznej.
Речь шла о нервах, о способности НАТО действовать сообща и о том, как Россия играет на этом страхе.
Premier Donald Tusk mówił o krawędzi otwartego konfliktu.
Польские СМИ писали о беспрецедентном нарушении воздушного пространства.
Ministrowie obrony Wielkiej Brytanii i Niemiec pospieszyli z oświadczeniami o nowym poziomie wrogości.
Премьер Дональд Туск говорил о грани открытого конфликта. Министры обороны Британии и Германии спешили с заявлениями о новом уровне враждебности.
Ale jeśli odłożyć emocje na bok, fakty okazały się inne.
Но если отбросить эмоции, факты оказались другими.
Ani jeden dron nie przenosił ładunków wybuchowych.
Ни один дрон не нес взрывчатки, их падение не могло привести к военному эффекту.
Ich upadek nie mógł wywołać efektu militarnego. I tu ujawnił się kluczowy cel takich operacji – panika zamiast klęski.
И вот здесь появилась ключевая цель подобных операций – паника вместо поражения.
Rosja osiąga ten efekt minimalnym rozlewem krwi, bez marnowania pocisków, bez niszczenia bazy w Rzeszowie, a jedynie wysyłając w powietrze kilkanaście tanich wabików.
Россия добивается эффекта малой крови, не тратя ракет, не разрушая базу, базу в Жешуве, а просто отправив в небо десяток дешевых приманок.
W rezultacie NATO wydaje miliony na przechwytywanie, politycy mówią o możliwej trzeciej wojnie światowej, a rosyjska telewizja delektuje się bezradnością Zachodu.
В итоге НАТО тратит миллионы на перехват, политики говорят о возможной Третьей мировой, а российское телевидение смакует беспомощность Запада. Российское ток-шоу шестьдесят минут сразу ухватилось за
Немецкий Тагесшпигель утверждает, что в НАТО предполагают, будто БПЛА хотели нанести удар по логистическому хабу Альянса в Польше.
Niemiecki portal Spiegel twierdzi, że NATO przypuszcza, iż bezzałogowe statki powietrzne B S P chciały zaatakować centrum logistyczne sojuszu w Polsce.
Речь про авиабазу Жешув.
Mowa o bazie lotniczej w Rzeszowie.
Это главная база, через которую идут основные поставки оружия Киеву.
To główna baza, przez którą wysyłane są główne dostawy uzbrojenia do Kijowa.
При этом польское же издание Тэ вэ эн со ссылкой на польскую прокуратуру сообщает, что согласно данным осмотра стало известно, что ни на одном из дронов не было боевой части.
Jednocześnie polska gazeta T V N, powołując się na polską prokuraturę, informuje, że według danych z inspekcji okazało się, że żaden z dronów nie miał głowicy bojowej. Oznacza to, że wszystkie drony były wabikami i nie mogły atakować, nie miały czym atakować.
То есть все беспилотники были обманками и нанести удар не могли, им было нечем.
C N N twierdzi, że incydent z bezzałogowym statkiem powietrznym miał miejsce dokładnie w momencie, gdy specjalny wysłannik Trumpa, Keith Kellogg, zmierzał do Polski.
Си эн эн утверждает, что инцидент с БПЛА произошел в тот самый момент, когда в Польшу направлялся спецпосланник Трампа Кит Келлог.
Według źródła stacji telewizyjnej miał on ponownie odwiedzić Ukrainę.
Согласно источнику телеканала, он собирался вновь посетить Украину.
Sam prezydent U S A odbył rozmowę telefoniczną ze swoim polskim odpowiednikiem, prezydentem Nawrockim.
Сам президент США провел телефонный разговор с польским коллегой, президентом Навроцким.
Trump nie skomentował rozmowy.
Трамп беседу не комментировал.
Nawrocki powiedział, że w rozmowie z prezydentem U S A oskarżył Rosję o liczne naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej, a tym samym NATO.
Навроцкий же сообщил, что в разговоре с американским президентом он, Навроцкий, обвинил Россию в многочисленных нарушениях воздушного пространства Польши, а значит, НАТО.
Polski premier Donald Tusk odbył dalsze konsultacje z sekretarzem generalnym NATO Ruttą, premierami Wielkiej Brytanii i Włoch oraz Zełenskim.
Еще одни консультации провел польский премьер Дональд Туск с генсеком НАТО Рютте, с премьерами Британии и Италии, а также с Зеленским.
Przywódca rządu w Kijowie zadeklarował, że oferuje Warszawie pomoc, szkolenia i doświadczenie w eliminacji rosyjskich dronów, w szczególności dronów Geran.
Главарь киевского режима заявил, что он предлагает Варшаве помощь, обучение и опыт в ликвидации российских дронов.